Dzień Świętego Patryka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niebo przypuszcza atak na południową część U S A. Najpierw zsyła deszcz i pioruny. Potem nadchodzą tornada.
Bro, that is so crazy.
Dzieją się szalone rzeczy. Studenci Uniwersytetu w Alabamie zmagają się z dwoma zagrożeniami: koronawirusem i tornadami.
On any other day, the pandemic, the virus, was the most imminent threat.
Wcześniej to pandemia była na tapecie. Ale gdy nadciąga tornado, to przed nim chronisz się najpierw.
But if there's a tornado heading towards you, protect yourself from the tornado first.
I tak właśnie robili.
And that's what these students were doing.
Najbardziej cierpią stany Alabama i Mississippi. Ich topografia i gęste lasy utrudniają dostrzeżenie tornada.
There's almost always hills and tree cover, so you don't have good visibility of the storm.
Niemal wszędzie są wzgórza i drzewa. Nie widać nadciągającej burzy.
Big tornado on the ground.
Duże tornado na ziemi, wielki lej. Zabójcze wiry pojawiają się praktycznie znikąd, siejąc popłoch. Nawet wśród zawodowych łowców burz. Do tyłu, zawracaj!
That is an example that you don't need to have a cloud all the way down to the ground.
To pokazuje, że chmura nie musi sięgać samej ziemi.
You don't need to have the what's known as the condensation funnel.
Nie musi powstać lej kondensacyjny.
If the circulation is on the ground, that is a tornado.
Jeśli powietrze wiruje przy ziemi, mamy tornado.
Very dangerous spot to be in.
Bardzo niebezpieczna sytuacja.
Very dangerous.
Łowcy burz śledzą destrukcję za pomocą dronów.
You can actually fly these drones very, very close to the tornado, as long as you don't care about losing your drone in the process.
Można podlecieć bardzo blisko tornada. O ile nie przejmujemy się losem drona.
They can just give us a whole different look of what's happening with the circulation.
Widać cyrkulację powietrza z zupełnie innej perspektywy. W dzień Świętego Patryka uderza pięćdziesiąt jeden tornad. O dziwo, nikt nie zginął.
The luck of the Irish, I think, helped us out that day.
Pomogło irlandzkie szczęście.